W mieście trenuje od małego, wciąż zdobywa swoje miejsce na macie jak lew, w każdym chwycie pewny siebie. Pod okiem trenerów stawia kolejne kroki w niebie. Każdy dzień to wyzwanie, każdy ruch ma znaczenie. Przeciwnicy padają, gdy Dawid wchodzi na matę. Każdy rano pobudka, śniadanie i trening. Każdy dzień w harmonii, każdy ruch ma swój feeling. Rodzina dumna, gdy Dawid wygrywa. Każde zawody to dla niego nowa przygoda prawdziwa. Skręcenia, duszenia, w tym jest mistrzem. Każda walka to lekcja, w której rośnie jako artysta. Kolejne zawody, kolejne medale. Dawid nie zwalnia tempa, jego marzenia stale.